Cześć, strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku, jeśli chodzi o Tibię. Tym razem będzie co nieco o ekspowisku z hydrami na Port Hope. Jest to miejscówka dla wysokopoziomowych knightów i paladynów, którzy chcą oczywiście wykonać taska i trochę zarobić, no a także dla średniopoziomowych profesji magicznych, którzy chcą trochę zwastować i przyekspić. E, To, co charakteryzuje tą miejscówkę, to to, że bardzo rzadko respi się tutaj boss Welter. Jest to taka czarna hydra, bardzo silna, która daje naprawdę drogocenne przedmioty. Dlatego czasami można tutaj spotkać e, graczy z naprawdę wysokim poziomem, którzy po prostu chcą, e, no liczą na to, że spotkają tego bossa i uda się im go pokonać. No jego siła, powiedzmy, jego ataki nie są zbyt mocne, ale jak na hydrę przystało, leczy się on naprawdę porządnie. No więc myślę, że gdybym ja na przykład się chciał z nim zmierzyć, bym potrzebował chociaż jednego dwusetnego jeszcze levela do pomocy. Co do tych przedmiotów, które z niego lecą, no to Triple Bow, Crossbow na pewno kojarzę, a także taki naszyjnik, tutaj chyba tam z dziesięć czy dwadzieścia speeda. No a jeszcze super mnie trochę przycina. Te przedmioty, no powiedzmy tak, e, ich użyteczność jest naprawdę spora, ale zazwyczaj gracze to kupują po prostu po to, żeby no, przyszpanować i położyć sobie w domku. Co do mnie tutaj, ym, ja powiem tak, dla mnie średnio się tutaj opłaca, exp nie jest szałowy, z hajsem też, też bez przesady, no ale postanowiłem nagrać to ekspowisko, no także przy okazji dokończyć sobie taska i w końcu dobić te sto punktów. Przyznaję, mogłem jeszcze to dokończyć na Sea Serpentach, ale już mi się naprawdę nie chciało ich huncić. A poza tym już tego taska miałem zaczętego, no to tutaj wyruszyłem. Od razu z tym jest powiązane to, że właśnie sto punktów, czyli będę miał możliwość zabicia każdego bossa e, jeszcze raz. A więc tu pytanie do was, czy byście chcieli jeden filmik, na którym bym zabił wszystkie bossy, powiedzmy bym robił wiadomo przejścia do każdego bossa, czy może coś w stylu, że najpierw pokażę bossy powiedzmy od pięćdziesiątego do tam dziewięćdziesiątego levela, uznajmy z drogą, czy też bez drogi, nie wiem, jak byście tam chcieli. Możecie pisać oczywiście, jak to miało wyglądać. Ja będę musiał tutaj jeszcze chyba dobić ze trzysta hydr, zresztą sprawdzę pod koniec. I jeszcze zanim sobie przejdę na górę, powiem, że właśnie ten boss się respi gdzieś tutaj, na tym spocie. No, przechodzimy wyżej, wszystkich hydr właściwie nie będzie, bo ja trochę tutaj wcześniej wybijałem. Zresztą możecie zobaczyć, że już mam mało potków, nagrywam oczywiście pod koniec, żeby pokazać także drogę powrotną. Co do lota, no to powiedzmy <laughs> tutaj nie, hydry nie zaszalały. Mam ten Warrior Helmet, Knight Armor i jeszcze chyba Medusa Shielda. No wiadomo, jakieś standardowe platynki, głowy hydry i tak dalej.
Ja oczywiście, żeby sobie tutaj radzić jakoś knajtem i się z nimi nie patyczkować, bo one się leczą naprawdę szybko, no to ulti to tempo i spamuję wszelkie spele masowe, jednak jest to trochę męczące, szczególnie na tych lagach, które mam teraz aktualnie. Myślę, że zdecydowanie przyjemnie się wybija to paladynem. Pojedynczo wiadomo, no bo jednak ma wystarczające obrażenia w pojedynczy cel, a ja jeszcze jak tutaj zbieram tyle tego, no to muszę się trochę podleczyć. Ale hydry nie mają za dużych obrażeń, no przynajmniej taka zaleta. Oj, mamy <laughs> Royal Helmet. Od razu przypomniało mi się, że kiedyś nagrywałem to ekspowisko, nie wiem, czy ktoś z was jeszcze kojarzy. Wtedy tu byłem, chyba miałem setny level, to poszedłem jeszcze z bratem, który też miał Knighta i we dwóch dwa setne eki sobie poszły i tutaj hunciły, też Royal Helmet właśnie poleciał. Powiem wam tak, ja tutaj oczywiście palkiem nie wybijałem, bo mój paladyn ma zdecydowanie za niski level, ale wydaje mi się, że no problem może być, problem może być tylko na początku, że gdy wejdziemy, uznajmy wyżej, może być więcej niż jedna hydra. No, w najgorszym przypadku trzy albo nawet cztery, no bo to akurat skrajne przypadki. A więc no jednak się wybije i później już dopiero będzie spokojnie. Wiadomo, z fieldami tutaj nie ma co kombinować, bo hydra i tak przez wszystko przychodzi. No i to jest lekko dobijające. No i właśnie jeszcze nigdy nie wiadomo, kiedy się zaczyna cofać. Ona musi mieć naprawdę takie charakterystyczne czerwone H P. Ja oczywiście używam max ringów, żeby jeszcze szybciej je zabijać. Bo wiadomo, jakoś ten heal ich trzeba kontrować. Tutaj się zawsze trochę wycofuję, bo tu są cztery hydry. A jednak przy czterech i lagach to no wiadomo, schodzą trochę ultimate i w ogóle. Nie chcę się z nimi tak bawić. Jeszcze many zabrakło, dobra, super. Oczywiście przypominam, że niestety hydry paraliżują niesamowicie cięż-, często. E, a więc no jeszcze lag, oczywiście. Jeśli macie niski poziom, to naprawdę trzeba uważać. Ja tutaj nie na serio ostro przycięło. Aż musiałem spojrzeć na mój router, ale nie, to nie u mnie. No właśnie żałuję, że teraz są te lagi trochę. No ale wiadomo, jakoś trzeba chociaż trochę tej staminki zbijać, bo ja ostatnio mało wchodzę, ale patrzcie, tutaj niedługo powinienem dobić w końcu ten poziom. Aż bardziej mi zależy oczywiście na dobiciu tych stu punktów i zabiciu w końcu tych wszystkich bossów. A jeszcze achievementy się dostanie, wiadomo. A później już przejdę na jakieś może inne ekspienie właśnie w P T. Będę musiał sobie znaleźć, myślę, że poszukam jakiejś gildii, żeby móc jakoś sobie ładniej organizować te hunty. Samemu nie będę zakładał, bo jak już może część z was wie, no jak się mało gra, to jednak ciężko utrzymać taką gildię.
I nie chcę mi się już zakładać, po prostu chyba trzeci. No tu jest jeszcze jeden stone golem. Właściwie nie wiem, po co go tu w ogóle dali. No można go zabijać, może Iron Ore poleci przynajmniej. <laughs> No a tu powinno być na prawo. O, jakiś koleś. Spikol, jak kojarzę, to był jakiś czterysta któryś i zgaduję, że oczywiście przyszedł tu patrzeć, czy jest boss. Dobra, ja tu nie będę się... Nie będę tutaj krążył, wiadomo, żeby... Bo wszystkie hydry leżą. Przejdziemy na drugiego spota, który się przydaje, gdy po prostu tutaj nie nadąża resp. A akurat trochę nie nadąża też przez tego typa, który pewnie tu wybił mi ze trzy cztery hydry. Ale dobra tam. Oczywiście na tą miejscówkę można przyjść e, jakby z dwóch stron. Pierwsza to z Ankrahmun, a druga normalnie z Port Hope. Przyszedłem akurat z Ankrahmun, myślę, że tak jest trochę szybciej. I właśnie tą drogę wam pokażę. No bo to jest taki malutki spot. A więc tylko się wpada, żeby zebrać i wybić i koniec. No, no chociaż te trzy by się przydały. Aż są cztery, mam nadzieję, że na lagach mi się nic nie stanie. Ale nie będę później... No dobra, zobaczymy, może ta czwarta podejdzie, może nie, ale już nie będę podchodził dalej. No właśnie, jeszcze jak Sea Serpenty małe uciekają, to one przynajmniej z tym paraliżem tak nie męczą, no ale wiadomo, biegają zdecydowanie szybciej. No serio, już potki mi praktycznie wszystkie zeszły. Akurat starczy na te hydry, co to jeszcze są. Urnę sobie to ostatnio. No jak widzicie, zazwyczaj tutaj mi przynajmniej na moim levelu spokojnie wystarczy, żeby się Exorico podleczyć. Ale jak wspominałem, to nie jest ekspowisko dla mnie. Ja tu przyszedłem tylko, żeby to nagrać, no i jeszcze trochę, żeby podbić tego taska. Już ciekawie, jak, miałem, jak mają tutaj paladyni, bo często widuję tutaj właśnie palków. Można uznać też, że niekoniecznie jakby to jest takie wybitne ekspowisko, tylko właśnie każdy może liczyć, że może jednak się tutaj zrespi ten boss. No tak samo niby jak z Yellow, ale u nich to akurat na odpowiednim poziomie jest naprawdę dobry X P H S. A tutaj oczywiście trzeba liczyć też trochę na farta. Zresztą ja myślę, że z tym Royal Helmetem to pewnie wyszedłem na profit. Wiadomo, zbieram jeszcze G P, chociaż pewnie strzału tutaj nie ma, ile? Z dziewięć tysięcy, no jest.
Dobra, to może tutaj już sobie zamknę ten plecak. No, można się przyjrzeć. No tak z tysiąc potków powinno wystarczyć. Tu jeszcze będzie... No z lota to myślę, że spokojnie będzie na pokrycie potów, bo miałem chyba tysiąc trzysta manasów, coś takiego. No a G P to mój zysk będzie oczywiście. No i to jeszcze można uznać jakby trochę lota z bossa, którego będę mógł zabić po tasku. No i zobaczmy, ile tutaj mam. Za wszystkie potki udało mi się chyba ich zabić tak trochę ponad sto pięćdziesiąt. A więc będę musiał tutaj przyjść jeszcze z dwa razy, jeśli będę chciał dokończyć, no albo już z kimś skoczę normalnie na banutę i tam już będzie ciekawiej, bo przynajmniej exp będzie dobry. No właśnie, prawdopodobnie po tym odcinku, bo myślę, że z tymi bossami to się jeszcze będę zastanawiał, e, będzie oczywiście poradnik dla Palka. Pomyślałem, że ogólnie z tymi poradnikami jednak najpierw będzie pac, e, żeby powiedzmy jakby... Dziwnie by wyszło, gdybym zrobił z nie wiem, poradnik na Knighta, Palka, później uznajmy Knighta na mm, Facu i Palka na Facu. A też jakieś mieszanie mi się nie chce, że ktoś na Facu, ktoś na Facu. Po prostu jeszcze te trzy profesje będą na koncie premium, a później lecimy oczywiście z Facem. Na pewno wręcz pewnie że teraz Paladyn, a więc pod tym poradnikiem będziecie mieli oczywiście głosowanie, kogo chcecie następnego, czyli tylko będzie do wyboru Druid i Sork. No powiedzmy tak, te profesje się nie różnią aż tak bardzo. Wiadomo, te ekspowiska będą częściowo podobne, chociaż będą niektóre bardziej charakterystyczne dla określonej profesji. No może już zdejmę te softy i Axe-Ringa sobie. No bo to właściwie już praktycznie jestem w mieście. Jeśli wam podobało, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz. No oprócz wiadomo tych poradników. Znaczy w tym odcinku oczywiście komentujcie tylko z tymi bossami, jak to rozegrać. Bo poradniku to pod poradnikiem. No możecie podać też jakąś propozycję ekspowiska. Eee, no jak mówiłem, będę na pewno coś rozkminiał w party, ale to jednak ktoś musi być. A teraz ciężko jakoś mi ostatnio kogoś znaleźć, szczególnie gdy tak mało pogrywam. Dobra, to będzie na tyle, trzymajcie się, cześć.